Dzień dobry moi drodzy, witajcie. Ja dzisiaj tak słowem wstępu, ponieważ jest to wyjątkowy filmik, na który czekacie wy i ja również bardzo długo. Chciałabym tylko na początku dodać, że dzisiejszy filmik jest filmikiem, który po pierwsze jest dla, dla nas bardzo wyjątkowy, pamiątkowy, po drugie wiąże się on z wielkimi emocjami, a po trzecie został on nagrany pod koniec sierpnia. Także e, troszeczkę cofniemy się w czasie, mm, ale myślę, że miło będzie e, do ciepłego klimatu powrócić. E, mamy teraz koniec października, e, a to, co za chwilkę zobaczycie, było nagrywane pod koniec sierpnia. Także e, zapraszam Was do oglądania, a opóźnienie jest e, spowodowane tym, że troszeczkę musiałam poczekać e, z montażem tego filmiku ze względów technicznych, po prostu trochę odwlekło się to w czasie, ale dzisiaj Was zapraszam, także oglądajcie.
Dzień dobry, mamy dwudziestego trzeciego sierpnia w końcu. Yy, doczekaliśmy się tego dnia, a jest to dla nas wielki dzień, bo jest to święto Julianka, czyli nadszedł ten dzień, kiedy odbędzie się jego chrzest. Yy, cieszymy się niezmiernie, dlatego że chrzest był przełożony z powodu koronawirusa, miał się odbyć wcześniej, ale no już yy, teraz doczekaliśmy się i mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Ja dopiero co wstałam, tutaj już leżą wyprasowane o ubranka dzieci. Dzieci w ogóle jeszcze śpią, więc za chwilę Stasia będę budzić i takie ostatnie szlify poczynimy. Szybkie śniadanie, będziemy się ogarniać, bo jak widzicie jestem kompletnie nieuczesana, nie zrobiona nic. Muszę popracować nad twarzą, bo jak to na ważne dni przystało, zawsze coś się pojawi. No i tak, na godzinę dziewiątą mają być u nas w domu już chrześni Juliana, także no, chciałabym być już gotowa, tak żeby tylko nam został do ubrania Julian. Też go chcę umyć, wszystko wyszykować, żeby był tylko do ubrania. Część gości przyjedzie prosto pod kościół, część gości przyjedzie do nas do domu. I tak, kościół mamy bliziutko, więc spacerkiem przyjdziemy do kościoła i spacerkiem z kościoła do restauracji na takie mm, mini przyjęcie, także wszystko będzie fajnie, bo w ramach spaceru jest pogoda, jest dzisiaj zachmurzenie, ale Ma nie padać i ma się troszeczkę ochłodzić, czyli ma być dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni. I bardzo się z tego cieszymy, bo wczoraj było nie do zniesienia. Był y, upał, y, nawet nie to, że słońce grzało, ale była taka duchota, że dzisiaj gdyby tak było, to byśmy chyba poumierali w tych strojach eleganckich. Mm, także tak, moja sukienka wisi już na wieszaku, wszystkie ubrania są przygotowane. Jak się ubierzemy, to się pokażę. E, a na razie uciekam, bo muszę zjeść szybkie śniadanie, naszykować śniadanie dla Stasia i, i, i tak, i kawa koniecznie, bo noc prawie nieprzespana. Jest lekki stresik, żeby wszystko poszło zgodnie z planem, dlatego że mm, ja zawsze przeżywam takie uroczystości, więc, więc tak. I jeszcze chciałabym Wam pokazać taką rzecz. Wczoraj yy, zaczęły spływać do nas pierwsze podarunki dla Juliana i taka otoż niespodzianka. Yy, zawitał do nas kurier z poczty kwiatowej i przywiózł nam taki piękny kosz kwiatów. Tutaj jest słonik i bilecik z życzeniami. A to za sprawą e, cioci Juliana, e, której niestety nie będzie dzisiaj z nami z przyczyn niezależnych. E, także dziękujemy ciociu za piękny prezent e, i mm, bardzo się ucieszyliśmy, bardzo e, nas zaskoczyłaś mile. E, życzymy Ci dużo zdrowia i jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Bukiet kwiatów jest przepiękny. Mam nadzieję, że wytrwają jak najdłużej, choć upały są takie. Ja je już wczoraj tutaj podlewałam, żeby nam dożyły jak najdłużej, żeby tutaj pięknie się na stole prezentowały, ale no dzisiaj jest chłodniej, mam nadzieję, że wytrwają. Także taka piękna niespodzianka i oto już pierwszy prezent dzień wcześniej Julian otrzymał. My się tak prezentujemy. O, tam jeszcze butelka do wyrzucenia. I ja jestem taką mam sukieneczkę. O, Stasiu już tutaj też się ubiera. A Julciu jest jeszcze nie gotowy, dlatego że mamy jeszcze chwilę czasu i e, przyjedzie chrzestna, więc będziemy go ubierać. I tak już na szybko, byle jak, bo byle jak się pokazujemy w lustrze, bo już goście zjeżdżają i nie mamy zbytnio czasu. Ale ja mam taką, o, kwiatową sukienkę. Hm? Juluś, a kuku. Juluś jeszcze czyta przed wyjściem.
Witajcie już kilka dni po chrzcinach. E, Ja dzisiaj e, dokończę ten nasz e, filmik e, związany ze chrztem Juliana, dlatego że w dniu chrztu po prostu nie było możliwości już e, i czasu, e, żeby cokolwiek Wam więcej powiedzieć. E, Jak widzieliście, e, mieliśmy chrzest Julianka e, i to wszystko odbyło się tak, że e, Julian urodził się e, praktycznie jesienią i my nie chcieliśmy go chrzcić, tak wiecie, mm, takiego wcześniaka, bo on nam, jak miał miesiąc, troszkę się przeziębił i ja nie chciałam, żeby on był zimą chrzczony czy jesienią, kiedy jest zimno, to wszystko bałam się, żebyśmy nie wylądowali w szpitalu. Mm, więc chrzest zaplanowaliśmy na ciepłe miesiące, e, na wiosnę. Mm, właściwie to tak w maju chciałam, ale w maju wiadomo, komunie, e, restauracje są pozajmowane, więc wymyśliłam sobie, że chrzest będzie w czerwcu. Na początku czerwca. Niestety, e, nie przewidziałam sytuacji, że pojawi się dziwny twór o nazwie koronawirus. No i wiecie, był stres. Nie wiadomo było, czy otworzą restaurację, czy nie, więc przełożyłam chrzciny na sierpień. E, żeby już tak na spokojnie, bo nawet jeżeli by w tym czerwcu otworzyli, a faktycznie otworzyli restaurację, to nie wiedziałam, na jakich zasadach, jakie będą obostrzenia, co i jak i po co ja mam się stresować. E, więc przełożyliśmy je na sierpień i w sierpniu już się odbyły.
E, widzieliście wcześniej nasze przygotowania, jak tam w domu jesteśmy, się szykujemy, przyjechali goście. E, no i stres mój był kolejny taki, wiadomo, ja przeżywam takie uroczystości, e, a stres polegał na tym, że nie wiedziałam, jak to wszystko się uda w kościele, bo Julian już wiadomo ma jedenaście miesięcy i wszystko go interesuje, ciekawi, czy on nie będzie krzyczał, piszczał i w ogóle jak to tam będzie. E, fajnie wszystko się odbyło, bo Julcio e, całą mszę praktycznie spał. Obudził się na samą ceremonię chrztu. E, wszystko odbyło się zgodnie z planem, a później poszliśmy na takie małe przyjęcie w restauracji. E, nie wiem, czy wcześniej mówiłam, nie pamiętam. E, przyjęcie odbyło się w manufakturze, w restauracji Polka. E, i jestem z tego bardzo zadowolona. E, jedzenie było przepyszne. Mm, jak to zazwyczaj tego typu imprezy się odbywają, wszyscy się zastanawiają, jakie będzie jedzenie, czy nikt głodny nie wyjdzie, czy będzie dużo, czy mało. Uważam, że było dużo, było wystarczająco. Myślę, że się wszyscy najedli. Mm. Jedzenie było bardzo smaczne, bardzo fajnie podane, obsługa bardzo miła, bardzo sprawnie to wszystko działało. A jeśli chodzi o jedzenie, mieliśmy to zrobione tak, że mieliśmy na stole przystawki. Jak już dotarliśmy do restauracji, były na stole zimne przystawki typu śledzie, typu jakieś tam pieczywo, pasztet, przepyszna pasta z makreli pikantna i jeszcze jakieś tam inne, już nawet nie pamiętam. Natomiast później podali ciepłe przystawki, chyba pięć rodzajów pierogów, wątróbkę, jak nie przepadam za wątróbką, tak była przepyszna, podana na słodko w, z jabłkami. Mm. Jeszcze coś tam na ciepło było. No i później był obiad. Obiad był podawany nie tak na stole, jak to ma miejsce w restauracjach niektórych, na przykład takich, gdzie są serwowane obiady domowe, że stoją półmiski, nie wiem, z różnymi mięsami. Tylko obiad był serwowany przez kelnerów. Każdy z gości dostał menu i miał w menu dwie pozycje, na przykład zupa pomidorowa i rosół. Eee, polędwiczki wieprzowe na drugie danie z czymś tam i na przykład pieczona kaczka. I każdy z gości sobie wybierał którąś pozycję. Jeden chciał pomidorową, drugi chciał rosół, trzeci chciał kaczkę, czwarty chciał polędwiczki, tak? Każdy z gości sobie wybierał i kelner podawał mu po prostu to, co sobie zażyczył, tak jakby zamawiał w restauracji. E, na deser była przepyszna, obłędna po prostu szarlotka podana na ciepło z lodami. A drugi wariant był taki, że był sernik. Też ponoć pyszny. Nie wiem, bo jadłam szarlotkę i byłam nią zachwycona.
E, później, e, więc były przystawki, było pierwsze danie, było drugie danie, e, był deser i był tort, który był też bardzo smaczny. Ja wybrałam opcję tortu em, śmietanowo, śmietankowo, mm, malinowy. Był bardzo smaczny, nie był słodki, nie był przesłodzony. E, jak mój Stasiu i ja nie przepadamy za tortami, tak Stasiu <laughs> powiedział, że był tak dobry, że on takiego chce na urodziny. Także naprawdę było jedzenie bardzo dobre. Oczywiście kawa, herbata, napoje, woda. To wszystko pod dostatkiem. I tak jak mówię, no nie to najważniejsze, ale obsługa bardzo miła. Wszystko bardzo fajnie się od, mm, odbyło. E, obsługa naprawdę na wysokim poziomie. E, pełna kultura, e, wszystko pięknie podane, po prostu e, sztuka e, na talerzu. Mm, mnie się bardzo podobało, byłam zachwycona. E, mam nadzieję, że goście też. E, nie wiem, czy tylko z grzeczności mówili, że było e, smacznie, <laughs> czy rzeczywiście im smakowało, ale mnie bardzo smakowało, byłam bardzo zadowolona. Gdybym miała zrobić imprezę drugi raz, również bym wybrała tę restaurację. Także tak u nas się chrzciny odbyły, emocje opadły. E, mieliśmy zrobione zdjęcia w, w trakcie przygotowań w domu przed chrztem, w kościele, w restauracji kilka, później w, w plenerze w parku, bo sobie szliśmy pieszo, także było naprawdę super. I tak mamy Julianka już ochrzczonego, także e, bardzo mi się podobało, bardzo jestem zadowolona. Pogoda nam dopisała, bo wcześniej były ogromne upały, a później się ochłodziło, ale było ciepło, ale nie piekło słońce, deszcz nie padał, także było super, więc jesteśmy zadowoleni. Julianek odchrzczony, mamy to za sobą i cieszę się, że, że to wszystko już minęło, bo stresowałam się, przeżywam takie uroczystości, czy wszystko będzie ok. Też się stresowałam tym, czy dopięłam wszystko na ostatni guzik, jeśli chodzi o ustalenia z menadżerem restauracji, no żeby Julian w tym kościele tam, wiecie, nie szalał. Także jest ok. Jesteśmy po chrzcinach i taki e, krótki po prostu filmik, e, taki skrót informacji z naszej uroczystości.